Cześć, Andrzej Matuszewski. Witam Cię na spotkaniu z cyklu Jak prowadzić zdrowy styl życia. Jeśli zainteresował Cię ten tytuł, to zapewne chcesz coś zmienić w swoim życiu. Ja mogę Ci w tym pomóc i dlatego przygotowałem cykl spotkań, podczas których przedstawię Ci, jak można to zrobić. Dzisiaj na początek opowiem Ci, jak ja zmieniłem swoje życie. Jak większość ludzi w młodym i średnim wieku nie myślałem o swoim zdrowiu. Wydawało mi się, że mam dobre samopoczucie, ale w osiągnięciu go pomagała mi kawa, papierosy i alkohol. Niewłaściwa dieta i brak aktywności ruchowej zmieniły na niekorzyść moją sylwetkę, co doprowadziło do dużych zmian i bolesnych dolegliwości w kręgosłupie. Zdiagnozowano u mnie stan przedcukrzycowy, czyli początki cukrzycy typu drugiego. Wszystko to doprowadziło do załamania zdrowotnego, które nastąpiło, kiedy miałem 48 lat. Był to tak zwany kryzys wieku średniego, który u mnie objawił się dużym załamaniem psychicznym i fizycznym, wynikającym głównie z niewłaściwego stylu życia, a w konsekwencji zmian wewnętrznych i zmian wokół mnie. Byłem załamany. Myślałem nawet o przeniesieniu się na tak zwany tamten świat. Jednak w trakcie rehabilitacji, którą wówczas przechodziłem, poznałem ludzi zajmujących się fitness i wellness. Zacząłem poznawać filozofię życia wellness, której dużą część stanowią zasady dotyczące zdrowego stylu życia. Poprzez codzienne, ale nieuciążliwe ćwiczenia, dietę zmieniającą moje dotychczasowe nawyki żywieniowe oraz pracę nad moją nadwyrężoną psychiką odzyskałem zdrowie i dobre samopoczucie, ale już bez pomocy używek i złych nawyków. Wszystko to nie wymagało ode mnie dużych wyrzeczeń ani dużych środków finansowych. Wymagało wiary i konsekwencji w tym, co robię. Udało mi się też z sukcesem wrócić do biznesu, który ukierunkowałem na promowanie zdrowego stylu życia. Moim ostatnim wyzwaniem jest uruchomiony niedawno Hotel Spa and Wellness Kazimierski Zdrój, położony w Janowcu koło Kazimierza nad Wisłą, którego jestem pomysłodawcą, projektantem i współwłaścicielem. Stworzyłem tu m.in. Szkołę Zdrowego Stylu Życia, w której przekazuję innym swoją wiedzę i doświadczenie. Również w tym celu założyłem Fundację Promocji Zdrowia Wellness, której misją jest przekazanie wiedzy na temat zdrowego stylu życia jak największej liczbie osób. Dzięki fundacji mogłem też napisać i wydać książkę pod tytułem Wellness – zdrowy styl życia.
Dzisiaj mam 65 lat, ale dzięki idei wellness jestem młodym człowiekiem. Mam inny wygląd, inną sylwetkę, inną mentalność, czuję się dużo młodszy i w poczuciu tej młodości chcę dożyć 120 lat, bo to naprawdę jest realne. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Jeśli zainteresował Cię temat zdrowego stylu życia i chcesz go prowadzić, to przyłącz się do nas, prowadź go z nami. Wejdź na naszą stronę oraz subskrybuj nasz kanał, klikając poniżej. Kończę naszym wellnessowym pozdrowieniem. BądźWell!